Przestańmy wydawać pieniądze na SEO. Dlaczego uważam, że wydawanie dzisiaj pieniędzy przez branżę fotografów i filmowców na SEO to wyrzucanie ich w błoto? Już Wam dogłębnie wyjaśniam. Ja przez ostatnie miesiące prowadzę wiele rozmów kwalifikacyjnych z fotografami i filmowcami, którzy bardzo często wspominają, że mają długoterminowe umowy z firmami zajmującymi się SEO. I jakie efekty, pytam? I jeszcze nikt mi nie odpowiedział, że pozyskał w ten sposób klientów. Głównie wszyscy mówią, że jest słabo, a firma, która ich obsługuje, mówi, że to jeszcze musi potrwać. Pytanie jest, dlaczego tak się zaczęło dziać? 3-5 lat temu to SEO jeszcze działało. Otóż te kilka lat temu, gdy szukaliśmy coś w Google'ach, to otrzymywaliśmy w odpowiedzi linki do stron, które kolejno przeklikiwaliśmy w poszukiwaniu odpowiedzi. Kto był na górze, ten wygrywał, bo jeśli na jego stronie otrzymaliśmy odpowiedź na to, co szukaliśmy, to już inne linki nie wchodziliśmy. Dzisiaj, jak zadamy pytanie, to oprócz linków otrzymujemy podsumowanie od AI i większość ludzi jest usatysfakcjonowana tym podsumowaniem. Jak zadamy pytanie, ile kosztuje sesja wizerunkowa w Warszawie, Gemini daje piękną odpowiedź rozpisaną szczegółowo w punktach. I już nie będziecie chodzić po kolejnych stronach fotografów, aby dowiedzieć się, ile bierze za co ten fotograf, tamten czy kolejny. Sytuacja jest tak poważna, że najwięksi wydawcy internetowi gazet, portali stracili w ten sposób 40-50% ruchu na swoich stronach, odkąd właśnie Google uruchomiło podsumowanie AI w swojej wyszukiwarce. Zobaczcie tekst z branżowego portalu prasowego Wirtualne Media. Ruch na stronach wydawców miażdżony przez Google i AI. Asystenci AI jak Gemini czy ChatGPT na spółkę z funkcją AI Overviews od Google'a dosłownie zabijają ruch na stronach wydawców internetowych, alarmuje The Wall Street Journal. Media muszą się zmienić, jeśli chcą przetrwać to tsunami zmian. Pojawiają się pozwy wydawców przeciwko właścicielom Gemini czy ChatGPT o to, że właśnie spadł im ruch, że ludzie nie wchodzą na stronę, a oni tracą zasięgi i przez to reklamy. A przecież to podsumowanie przez AI opiera się właśnie na ich stronach internetowych. Czyli to się dzieje na rynku. A tacy malutcy przedsiębiorcy, jak fotografowie i filmowcy, idą pod prąd i inwestują w coś, co gwałtownie spada i nie wiadomo, jak nisko jeszcze spadnie. No po co? Drodzy fotografowie i filmowcy, no ogarnijmy się. Wróćmy do rozmów z fotografami z SEO. Dalej go pytam, a ile miesięcznie kosztuje Cię ta usługa SEO? On mówi, że 1000 zł, około 250 euro. Radzę mu, żeby natychmiast wypowiedział, bo jeśli ta usługa nie przyniosła efektów przez rok, to po prostu nie działa i mówię właśnie mu o tym, jak AI zmieniło kwestię wyszukiwania i pozycjonowania. I jaką dostaję odpowiedź? Że jemu jeszcze został rok tej współpracy i nie może wypowiedzieć, bo taką podpisał umowę.
Drodzy fotografowie i filmowcy, no nie bądźmy jako środowisko frajerami. Nigdy nie podpisujcie żadnej umowy, która nie pozwala na jedno, dwu lub maksymalnie trzymiesięczne wypowiedzenie. Czyli ten fotograf przez 2 lata wyda 24 tysiące złotych, prawie 6 tysięcy euro. I wiadomo, że nic z tego nie będzie miał. No może jakiś klient mu się trafi, ale jakoś do tej pory mu się nie trafił. Czy teraz jest wśród Was ktoś, kto chce zainwestować w SEO swojej strony internetowej? Może na innych rynkach to jeszcze jakoś działa niż w Ameryce, Polsce, ale to też się po prostu zmieni. W opisie filmu zostawiam link do zapisu na konsultację ze mną, podczas której pokazuję, jak ja w tych trudnych czasach zarabiam godne pieniądze. Może ktoś z Was będzie chciał skorzystać. I serdecznie wszystkich pozdrawiam. Mam nadzieję, że SEO skutecznie wybiłem Wam z głowy.